Jakby pan poprosił o pomoc innego kierowcy, gdyby pan złapał gumy na autostradzie?
Ale dlaczego od razu bym musiał kogoś łapać? Szczęśliwi posiadacze assistance wyciągają komórkę i dzwonią pod odpowiedni numer. Polecam.
Ale jeśli
Niestety, śpieszę się, biznes wzywa.
nie każdego stać na taką zaradność. Hej!
Hej.
Może ty mi pomożesz? Jakbyś poprosił o pomoc innego kierowcę, gdybyś złapał gumy na autostradzie?
Steffen, ja w sumie nic specjalnego nie muszę robić. Patrz i się ucz.
Niektórzy to chyba przez całe życie mają z górki. Jeśli ty nie zawsze masz z górki, powiedz, jak poradzisz sobie z naszym wyzwaniem. Zajrzyj na stronę www.sięgajponumer1.pl i zostań numer 1.